11. edycja programu TVP „Rolnik szuka żony” mocno zaskoczy widzów i uczestników. Będziemy świadkiem trudnych decyzji i wyborów. Czyżby domysły fanów miały się ziścić i Agata naprawdę się na ten krok zdecyduje? Agata rezygnuje z udziału w „Rolnik szuka żony 11”, początek trzeciego odcinka Rolnika, to pierwsze wybory, rolniczki i rolnicy będą musieli zdecydować, z kim chcą się spotkać przy wspólnej aktywności, a komu podziękować już na tym etapie, wręczając słonecznik na pożegnanie. Zawsze towarzyszą temu spore emocje jednej i drugiej stronie. Nie inaczej będzie tym razem. Emocje są tym większe, że jak dojrzeli internauci, Agata na spotkanie z trzema uczestnikami przyniesie trzy słoneczniki. Czyżby kobieta zamierzała zakończyć swój udział w programie na tym etapie, wybory w Rolniku? Emocje będą także u Rafała, którego jedna z kandydatek zapomniała wspomnieć o ważnej sprawie. Czy rolnik przed spotkaniem z dziewczynami i przed podjęciem decyzji pozna jej sekret? Po dokonaniu trudnego wyboru zrobi się znacznie przyjemniej, rolnicy i kandydatki oraz kandydaci będą mieli czas na wspólną zabawę, której celem będzie lepsze poznanie się. To też okazja do zaprezentowania się z dobrej strony, wymiana gestów, uśmiechów i głębszych spojrzeń. To również okazja do rozmów o przyszłości, o uczuciach, zamiarach, marzeniach i planach. Jedni wykorzystają swoją szansę, inni wręcz przeciwnie. Pewne jest tylko jedno, w miłości niczego nie da się przewidzieć.